Usłyszały mnie, jak przyjechałem, Aldona i Gucio i Kaśka, tylko że Kaśka jest zamknięta. Już kwękają, ciekawe, czy przyjdą. Zobaczymy. Trochę trwa, zanim dojdą. Jeżeli dojdą. O, idzie Aldona. Patrzy się, czy to ja. Tak, Aldona! To ja! To ja! Aldona i Gucio idzie. Słyszą, jak rowerem przyjeżdżam. Chodź! No chodź! Aldona boi się przyjść. Bo jak rzucają w nie i straszą, to się boi. Co, Aldona? Chodź. Chodź, nie bój się. <clears throat> Chodź. Chodź, Aldona, chodź. Nie bój się, no chodź. Nie przyjdziesz? Nie przyjdzie gęś? Nie? Nie przyjdzie gęś? Nie przyjdzie gęś? Nie przyjdzie? Co? Co, Aldona? Aj, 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 aj. Sorry. Przyszłeś? Przyszłeś, tak? Przyszłeś? Przyszła gęś, tak? Przyszłeś? Aldona? Przyszłeś? Przyszłeś? Przyszła gęś, tak? Przyszła. Przyszła gęś, tak, przyszła. Gucio, przyszedłeś, tak. Kochany Gucio, tak. Kochany Gucio. Samolot leci, Gucio? Samolot leci, tak? Leci samolot.
Tak. Aldona, cio? Boi się, boi się, tak? Boi się. Boi się, Aldona? Boi się gęś? Boi się? Boi się, Aldona? Boi się? Boi się gęś? Boi się, tak? Tak? Boi się. Co, chciałeś coś zjeść, tak? Chcesz coś zjeść, Aldona? Ogórka chcesz? Nic ci nie przywiozłem dzisiaj. O, jak się patrzy. Gucio. Gucio. Gucio tak wygląda trochę na otępiałego, ale to jest mądry, mądra gęś. Jako pierwsza wpadła na to, bo kiedyś robiłem błąd i dawałem im pieczywo. Wpadła na to, że jak się daje im pieczywo, chleb, no to weźmie w ten w dziób bierze i idzie do, do wody i tam moczy i wtedy lepiej się je. I ona zawsze brała i chodziła do wody z tym. Tak, Aldona? Tak? Tak? Tak. Tak. Co? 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 Co, Gucio? Co, Gucio? Co? Kaśka by przyszła, ale siedzi tam zamknięta, bo gryzie te gęsi. O co tam było pytanie w jednym z komentarzy? O co one się po, pokłóciły? No to, to chodzi o to, że to są trzy samce. <clears throat> I Kaśka tamten zawsze